Przedsiębiorstwo jak Poczta Polska, gdzie ma być zwolnionych 10 tysięcy ludzi, to widać, że zaczynają się wielkie problemy na rynku pracy i w polskiej gospodarce. Wczoraj był zresztą wielki protest w Warszawie, ponieważ ludzie zaczynają się organizować, mówiąc rządowi nie, rządowi, który nie chroni miejsc pracy. I ostatnim takim przykładem z ostatnich godzin jest spółka Rafako. Mogę powiedzieć, że to jest spółka, która jest wpleciona w ziemię śląską, jedna z takich symbolicznych, można powiedzieć, firm, niezwykle ważne ogniwo, jeżeli chodzi o rynek energetyczny, spółka, w której dzisiaj zatrudnionych jest 1000 osób, ale spółka, która jest pewnym elementem takiej tożsamości ziemi śląskiej, działająca od 75 lat. Otóż dowiedzieliśmy się wczoraj, że zarząd składa wniosek o upadłość tej spółki, czym całkowicie zaskoczono pracowników, nas również jako polityków opozycji, ponieważ taka sytuacja absolutnie nie powinna się zdarzyć. Smaczku temu dramatowi, bo to jest dramat wielki dla ludzi, którzy mieszkają na ziemi, którą reprezentuje pan poseł, pan minister Michał Woś, jest to, że rok temu Donald Tusk był na spotkaniu z przedstawicielami firmy Rafako i żądał od ówczesnego rządu, w którym my byliśmy, rządu Zjednoczonej Prawicy, żeby wszystko zrobić, żeby tą spółkę uratować, że taka jest odpowiedzialność rządu. Po 10 miesiącach rządów Donalda Tuska zostaje złożony wniosek o upadłość tej spółki. Bardzo niepewna przyszłość wielu tysięcy tak naprawdę ludzi i kłamstwa tego rządu wraz z panem premierem, który w zupełnie nowej rzeczywistości już jako premier okazało się, że tych ludzi oszukał.
Szanowni Państwo, dramatyczna sytuacja. Mamy do czynienia z falą zwolnień i w Poczcie Polskiej, w PKP Cargo, w Elektrowni Rybnik. Wczoraj protestowali związkowcy Elektrowni Rybnik. 500 miejsc zagrożonych. Specjalna sesja Rady Miasta, w której przewodniczący mówił o tych zagrożeniach, też na Śląsku, też w Rybniku. No i Rafako. Drodzy Państwo, Rafako kiedyś perła w koronie polskiej energetyki. Przetrwała komunę, przetrwała transformację, przetrwała Balcerowicza, nie przetrwała, drodzy Państwo, 9 miesięcy rządów Donalda Tuska. Zgłoszony wniosek o upadłość oznacza fatalne skutki dla mieszkańców Raciborza, ale też fatalne skutki dla energetyki, bo to jest bardzo ważna spółka, która miała potencjał ku temu, żeby uczestniczyć w transformacji energetycznej. To, że doprowadzili ją na skraj upadku, to jest po prostu coś skandalicznego. Drodzy Państwo, w czasach naszych rządów Ona już była w trudnej sytuacji, ale my działaliśmy. My udzieliliśmy pomocy publicznej w wysokości 100 milionów złotych. Państwo polskie zaangażowało się w pomoc tej spółce przez objęcie 10% akcji w ramach PFR-u, więc była realna, konkretna pomoc. Kłopoty tej spółki zaczęły się za pierwszego Tuska, przez te wszystkie różnorakie dziwne decyzje podejmowane przez te różne zarządy, też osób związanych z Platformą Obywatelską. Ale drodzy Państwo, to co najbardziej bulwersuje, to wykorzystywanie tej spółki przez, oczywiście dramat ludzki, to bulwersuje bezrobocie, miejsca pracy, problem dla Raciborza, dla tej części Śląska, ale też bezczelność Donalda Tuska. Szanowni Państwo, ja przyniosłem Państwu i chciałem pokazać krótką wypowiedź, proszę posłuchajcie, Donalda Tuska w 2023 roku.
Firmami w tej sytuacji. Nie ma żadnego wytłumaczenia. Rafako, podobnie jak byłoby z innymi firmami w tej sytuacji, trzeba ratować. Znaczy ja sobie nie wyobrażam, żeby efektem działania władzy i wielkiej spółki Skarbu Państwa było zniszczenie innej polskiej firmy.
Donald Tusk powiedział wtedy, że nie wyobraża sobie, żeby efektem działania spółki Skarbu Państwa było zniszczenie innej wielkiej spółki. Ja, drodzy Państwo, już 10 września napisałem do premiera, interweniowałem razem z politykami Suwerennej Polski, z politykami Zjednoczonej Prawicy, mówiąc właśnie o tych działaniach innej wielkiej spółki Skarbu Państwa. Mówiłem o spółce z grupy kapitałowej JSW, Jastrzębskiej Spółki Węglowej JSW Koks, która złożyła taki wniosek, który uniemożliwia dalszy proces restrukturyzacji, który bezpośrednio doprowadzi do upadku. 2 tygodnie temu premier wiedział i nic nie zrobił. W kampanii wyborczej łatwo kłamać, natomiast kiedy przychodzi do realizacji tych obietnic, no to już dla Tuska po prostu nieosiągalne. I smaczka, proszę Państwa, dodaję jeszcze jeden fakt. Poznajcie, proszę Państwo, panią prezes, uśmiechniętą prezes, jak widać, pani Joanna Schmidt. To jest pani prezes Jastrzębskiej Spółki Węglowej JSW Koks. Jak widać na wieczorze wyborczym z ładnym serduszkiem, to jest zdjęcie z wieczoru wyborczego Platformy Obywatelskiej. Na tych zdjęciach, w cudzysłowie oczywiście, tłuste kocice z Platformy. I ta pani, to jest ta pani, która bezpośrednio złożyła wniosek, który spowodował upadłość Rafako, o czym zresztą mówił prezes Rafako, biorąc pod uwagę oczywiście i poprzednie kłopoty, ale ten wniosek bezpośrednio spowodował te działania po stronie zarządu Rafako. Jak widać, Donald Tusk nie miał daleko, nie miał dużego kłopotu, żeby do swojej partyjnej koleżanki się zwrócić i żeby wdrożyć w życie swoje słowa z 23 roku, kiedy mówił o tym, a mówił wyraźnie, że nie można dopuścić do sytuacji, w której spółka Skarbu Państwa powoduje upadek innej polskiej firmy. Tutaj mamy właśnie do czynienia z takim przypadkiem. Spółka Skarbu Państwa JSW Koks rękami tej pani prezes doprowadziła bezpośrednio, biorąc pod uwagę inne przyczyny, ale do upadku Rafako. Drodzy Państwo, to jest sytuacja skandaliczna i ona pokazuje, że Donald Tusk, mimo że wiedział, nic nie zrobił. To znaczy on nie potrafi rządzić. Polską rządzą ludzie, którzy są partaczami, którzy jak przy powodzi pokazali, że sobie nie radzą. Tak samo sobie nie radzą w każdej innej dziedzinie. Odsunęli ekspertów, a te różnorakie tłuste kocice działają jak działają niestety, albo różne inne tłuste koty spółka Skarbu Państwa. To, co teraz najważniejsze, drodzy Państwo, i wzywamy Donalda Tuska do natychmiastowych działań, do pomocy rafakowcom, do pomocy, tam jest w tej chwili zatrudnionych około 700 osób, ale przecież szereg innych spółek wokół tego Rafako, kiedyś parę tysięcy, teraz ta spółka no już tych kilkaset, ale to trzeba natychmiast pomóc i podjąć działania. Być może nie jest za późno, być może Donald Tusk będzie potrafił wdrożyć te działania, o których mówił co do spółki Skarbu Państwa kontrolowanej przez Skarb Państwa, czyli JSW Koks, i być może ten upadek Rafako nie jest już totalnie przesądzony, nie jest na tym etapie totalnie przesądzony. Wzywamy Donalda Tuska do natychmiastowego działania. Rozumiemy, że są bardzo ważne rzeczy związane z powodzią, to jest dla każdego jasne, no ale skoro Donald Tusk ma czas na wywoływanie tematu wiz jako tematu zastępczego dla powodzi, skoro ma czas wywoływania tematu Pegasusa jako tematu zastępczego dla powodzi, to z pewnością musi znaleźć czas na pomoc ludziom, pomoc mieszkańcom Raciborza, regionu, mieszkańcom Śląska w tej bardzo trudnej sytuacji, która dotyka teraz tą perłę w koronie polskiej energetyki, czyli spółkę Rafako, tak samo jak elektrownię Rybnik. Trzeba natychmiast działać, bo 2 tygodnie temu pisałem, że może być za późno. Dzisiaj mamy obawy, że być może już jest za późno, ale niech się rząd weźmie do roboty i zaproponuje konkretne rozwiązania.
Czy są jakieś pytania z Państwa strony?